Witam Was, a w dzisiejszym odcinku mała ciekawostka, czyli powiemy sobie, czym jest kwadrat magiczny i wyjaśnię Wam, w jaki sposób go skonstruować. Kwadrat magiczny to tak naprawdę 9 małych kwadratów, które ułożymy w 3 kolumny i w 3 wiersze i powstanie nam z tego pokazana tutaj obok konstrukcja. I kiedy taką konstrukcję będziemy mogli nazwać kwadratem magicznym? Wtedy, kiedy suma trzech mniejszych kwadratów, zarówno w każdym z trzech wierszy, jak i we wszystkich trzech kolumnach oraz na jego przekątnych, będzie wynosiła tyle samo. I teraz w jaki sposób taki podany obok kwadrat możemy sami skonstruować z własnymi wybranymi liczbami. Ustalmy sobie trzy dowolne liczby a, b i c. I może to być na przykład, strzelam, na przykład a równe 5, b równe 7 i c równe 8. I teraz na podstawie tych trzech podanych zmiennych, zgodnie z tym schematem, uzupełniamy sobie nasz kwadrat. I otrzymujemy taki rezultat. I dla sprawdzenia możemy sobie zsumować jego wszystkie trzy wiersze, kolumny i przekątne i zobaczycie, że tworzą one taką samą sumę. I wtedy taki nasz kwadrat możemy nazwać kwadratem magicznym. Nie jest to oczywiście jedyna figura, która ma takie właściwości. Istnieje także trójkąt magiczny, ale o pozostałych z nich opowiem w kolejnym filmie.